Jeżeli masz męża, w szczególności takiego, który cię nienawidzi, a jednak chce, żeby wasze małżeństwo przetrwało i chce, żeby cię pokochał znowu, a przynajmniej żeby cię przestał nienawidzieć, to mam dla ciebie z Wielkiej Księgi Sekretnych Zaklęć, rosyjskich szeptów, cudowną modlitwę zaklęcie. I teraz posłuchaj. Właśnie, żeby mąż przestał nienawidzieć swojej żony, trzeba święconą wodę zaprogramować. Woda ma pamięć, w takim razie możemy ją zaprogramować, żeby zadziałała cuda. I teraz tak, żeby ten mąż przestał nienawidzieć swoją żonę, nazwiemy tą żonę Ewa. A tutaj oczywiście włożysz swoje imię. Męża nazwiemy Adam, a ty użyjesz imię swojego męża. Musisz pomodlić się nad wodą, zmówić modlitwę, którą zaraz Ci powiem. Później w tej wodzie namoczyć koszulę męża, wysuszyć ją i dać mu do nałożenia. I trzeba to powtórzyć 3 razy, a ta nienawiść męża szybko minie. I teraz mówię Ci tą modlitwę. Oczywiście trzeba się przyżegnać, tak jak przed każdą modlitwą, i mówisz tak. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święci, święta pomoc, święte relikwie, Chrystusowa pieczęć, dłoń Jezusa, uwolnijcie sługę Bożego Adama z wszelkiej złości. Niech zło odejdzie na bagna, do wyschniętych dolin, odległych suchych lasów. Ja, służebnica Boża Ewa, do sługi Bożego Adama podejdę. Słowem Bożym całe zło z niego zdejmę. O teraz, na zawsze i na wieki, klucz, zamek, język. Amen, amen, amen. Słyszeliście, tam użyłam Adam i Ewa, to oczywiście mają być wasze imiona, tak jak mówiłam. I bierzemy, ubieramy męża 3 razy i jego złość, nienawiść minie. Życzę dobrych związków, dobrych relacji w rodzinie. Buziaki.